Hejka, One Piece jest przepełniony epickimi momentami. Część z nich jest smutna, część zwala z nóg, a jeszcze inne wprawiają w osłupienie. Pod tym względem jest to jedna z najlepiej wykreowanych serii, jakie kiedykolwiek powstały. Uznałem, że w tym materiale ograniczę się do jednego momentu na członka załogi. Wybiorę momenty, które najbardziej zapadły mi w pamięci i które według mnie są dla nich ikoniczne lub kluczowe. Polecimy mniej więcej w kolejności, w jakiej osoby dołączały do załogi, tak żeby nie wybijać jednego momentu nad innym, bo według mnie wszystkie zasługują na wyróżnienie. Jednakże, jeśli uważacie, że jakiś inny moment zasługuje na to wyróżnienie, to dajcie znać w komentarzu. Ja jeszcze przypominam o łapce, subie i lecimy. Myślałem nad kilkoma momentami. Wspinanie się z Nami na szczyt Drum Island, walkę z Katakurim, w której udawał do lustra, że wszystko jest ok, czy trening w więzieniu. Jednak najlepszym momentem Luffy'ego jak dla mnie jest wejście na szczyt Onigashimy. Według mnie nie da się znaleźć lepszego momentu niż to, szczególnie że w tej scenie Luffy pierwszy raz pokazał Kaido, że trzeba się z nim liczyć. Luffy pojawia się jako ostatni, staje na przodzie piątki, chwilę się wpatruje i zdaje się czymś zaskoczony. Po czym jak gdyby nigdy nic idzie przed siebie między BigMom i Kaido, kierując się w stronę poległych przyjaciół. Zamienia słówko z Kinemonem, totalnie zlewając przy tym dwóch imperatorów. W tym momencie Kaido traci cierpliwość, atakując Luffy'ego od tyłu. Ten szybko wydaje rozkaz Lawowi, by zabrał skabardów z pola bitwy, odskakuje od ataku i jako pierwszy atakuje, sprzedając strzała Kaido, posyła go na ziemię, wszyscy w szoku, a Luffy jak gdyby nigdy nic ląduje na ziemi i deklaruje, że zostanie królem piratów.
俺はモンキー・ディ・Luffy。お前らを超えて海賊王になる男だ。
Była to chyba najprostsza decyzja w moim życiu. Zoro dosłownie kojarzony jest z tym momentem, więc nie dało się wybrać innego. Po morderczej walce z Morią na polu bitwy pojawia się Kuma. Jednym atakiem posyła prawie wszystkie osoby na deski. Początkowo na polu bitwy zostaje tylko Zoro i Kuma. Pierwszy wykonuje atak i przecina skórę Kumy. Okazuje się, że ma robotyczne ciało. Nagle pojawia się mocno poobijany Sanji, który chce się poświęcić dla dobra załogi. Jednak Zoro zdaje sobie sprawę, że to musi być on. Podejrzewam, że było to spowodowane tym, że Zoro na tamten moment był drugą najsilniejszą osobą w załodze i musiał pokazać, jak bardzo im zależy na kapitanie.
Wchodzi w układ z Kumą, że przejmie cały ból Luffy'ego po walce, która doprowadziła go do nieprzytomności. Zoro, mimo tego, że sam ledwo stoi na nogach, jest pogodzony ze swoim losem. W tym momencie nokautuje Sanjiego, żeby mu nie przeszkadzał. Kuma wysyła do niego tylko kawałek cierpienia Luffy'ego, a on pada na ziemię. Jednak nie chce się poddać i jednym ruchem wskakuje w całą kulkę przepełnioną bólem i cierpieniem. Następnie mamy przeskok i widzimy Sanjiego, przejętego całą sytuacją, który szuka Zoro. Znajduje szermierza, który stoi w swojej legendarnej pozie, otoczony krwią, a po pytaniu, co się stało, Zoro odpowiada, że nic się nie stało.
何もなかった。
Nami miała kilka ciekawych momentów, ale wydaje mi się, że trzymanie się swoich przekonań nawet w momencie rychłej śmierci jest czymś godnym wyróżnienia. Nami razem z Usoppem próbują przetrwać walkę z Ulti i Page One'em, ale ostatecznie dinozaury okazują się zbyt silne i pokonują słomkowych. Ulti to nie wystarcza i chce ich jeszcze upokorzyć. Łapie Nami i wkurzona mówi, że denerwuje ją, jak Luffy ciągle gada, jak to on zostanie królem piratów. Nami zaczyna błagać o życie, ale Ulti chce, by Słomkowa przyznała, że jej kapitan nigdy nie zostanie królem piratów. Chwilę się waha, jest na skraju, by to przyznać, ale przez głowę przelatują jej wspomnienia z czasów, jak pomógł jej z Arlongiem. Wtedy już wie, że nie może zdradzić swojego kapitana i mówi, że jest absolutnie pewna tego, że Luffy zostanie królem piratów.
ルフィが海賊王にはなります。絶対に。
Usopp nie miał zbyt wielu momentów, w których mógł się wykazać. Tak właściwie to były tylko dwa takie większe. Pierwszy był podczas walki z Peroną i drugi z Sugar. Uznałem, że wybiorę ten drugi z tego względu, że był przełomowy dla jego postaci. W końcu to właśnie tam odblokował haki obserwacji. Sugar ma moc przemiany ludzi w zabawki i była blisko zamiany Luffy'ego i Lawa, co by znaczyło, że sojusz przegrał walkę z Doflamingo. Ostatnią możliwą deską ratunku okazuje się być Usopp, który musi wykorzystać swoje umiejętności snajperskie do maksimum, by przy pomocy roślin trafić specjalnie zmajstrowaną lalką z głową Usoppa obok Sugar. Po idealnych wyliczeniach i chwili zawahania w jego oczach pojawia się haki obserwacji, które sprawia, że z dokładnością co do centymetra wyczuwa aurę osób. W tym momencie snajper słomkowych wyczuwa swoją jedyną okazję i bez namysłu wypuszcza pocisk. Wykorzystuje do tego trzy dopalacze, które kierują miśka idealnie przez małe okienko w daleko oddalonym zamku. Misiek przelatuje obok Sugar, co aktywuje jej traumę i pada nieprzytomna.
Luffy、気づかなくていい。
Część z was może nie podzielać mojego zdania, ale według mnie jest to jeden z najlepiej wykreowanych momentów Sanjiego. Miało to miejsce na Skypiea podczas walki z Enelem. Nami i Usopp, przebywając na jego statku, starają się przeżyć i uciec z niego przy pomocy skutera. Jednak Enel ma dość i posyła Usoppa na deski. Biedny snajper jeszcze ostatkiem sił wyciąga swoją dłoń w stronę Nami, ale jest bez szans. Enel szykuje ostateczny atak, by go zabić i w tym momencie nadbiega Sanji. Wykopuje Usoppa na skuter i wiedząc, że nie ma czasu na unik, po prostu każe im uciekać. W tym momencie Enel strzela w niego jedną z najsilniejszych wiązek elektryczności. Wpółspalony Sanji, ledwo utrzymujący się na nogach, zagaduje do Enela. Wyciąga papierosa i ostatkiem sił się zaciąga. Dziękuję mu za użyczenie ognia. Po czym dodaje, że Bóg się zaraz rozpłacze. Pada na twarz i widzimy, jak statek zaczyna szwankować, co od razu wskazuje na to, że Sanji rozpierdzielił część maszynowni.
悪いな。タバコの火、欲しかったとこだ。
W przypadku Choppera przed oczami miałem dwie sytuacje. Pamiętne spoliczkowanie Queena podczas walki na Onigashimie, ale również jego walkę z Kumadorim. Druga opcja była o tyle kusząca, że to właśnie wtedy narodził się potwór. Pamiętam, że podczas oglądania w tamtym momencie miałem gęsią skórkę i nie mogłem uwierzyć w to, co się dzieje. Na początku mieliśmy zwyczajną walkę, gdzie obie postacie dawały z siebie sto procent, by pokonać przeciwnika. A że Chopper w tamtym momencie jeszcze nie panował nad swoją umiejętnością i trudno było mu przybrać najpotężniejszą postać, to mocno obrywał. W końcu jakimś cudem się przemienił i posłał Kumadoriemu swój najsilniejszy atak. Jednak jak po chwili się okazało, ten go jedynie mocno obił, ale nie udało się go pokonać. Kumadori postanowił wykończyć Choppera, złapał go włosami i wymierzył w niego precyzyjny atak laską. Jednak Chopper przemienił się w swoją podstawową formę, wymknął włosowemu uściskowi i zjadł trzecią kulkę. Na tamten moment była to dawka, której nie powinien przekraczać, bo jak się po chwili okazało, zamieniało go to w bezmyślnego potwora.
れじゃまるで本物のモンスターだよ。
W zasadzie tylko jeden moment tak mocno kojarzy mi się z Robin i jest to początek EniesLobby. Moment, w którym wreszcie poznajemy jej historię, jej smutne życie i dlaczego postanowiła oddać się w ręce C P dziewięć. Wynikało to z tego, że przez większość życia uciekała, była ofiarą i jako jedyna osoba o siebie dbała. Oddała się dobrowolnie, ponieważ nie chciała narażać ludzi, którzy pozwolili jej przebywać na swoim statku. Plus już miała dość uciekania. Powiedziała, że zrobi to z przyjemnością, jeśli to jedyny sposób na uchronienie ich przed cierpieniem. Jednak Słomkowi nawet tego nie zakładali, zestrzelili flagę światowego rządu, wypowiadając im wojnę. Po czym Luffy zapytał Robin, czy chce żyć. Ta pierwszy raz od tragedii na Oharze zobaczyła światełko w tunelu. Zobaczyła, że załodze, z którą pływała, nie zależy na wykorzystaniu jej czy jej umiejętności, a zwyczajnie zależy im na niej. Pierwszy raz świadomie powiedziała, że chce żyć i przeżyć z nimi przygodę.
生きたい。私も一緒に海へ連れてって。
Z Frankim kojarzą mi się dwa takie mega momenty. Jeden był na EniesLobby, gdy spalił plany Plutona, a drugi na Onigashimie, gdy zezłomował Big Meme. Chwilkę przed akcją Big Meme ściga Nami, ponieważ chce odzyskać chmurę Zeusa. Wyrywa go z jej rąk i planuje ją ukarać za kradzież jednej z jej najpotężniejszych broni. Ładuje atak piorunem i w tym momencie wchodzą oni, cali na biało. Na motorze wjeżdżają Franky z Brookiem, którzy śpiewają sobie muzyczkę, mijają Nami, odrywają się od podłogi i oponami masakrują twarz Big Meme, wywracają starą torbę i spadają za jej plecami. Po czym gigachad Franky podnosi okulary, patrzy w oczy Nami i mówi, że najważniejsze, że nie przejechał kwiatuszka.
おっと、何か引いちまったぜ。まあいい。花を引いてなきゃな。
Był to jeden z największych plot twistów w całej serii. Pamiętam, jak czytałem ten rozdział, dosłownie czytam te kilka paneli i mam takie, to prank, prawda? To musi być prank. Ale nie, okazuje się, że Brook to największy badass, jakiego widziałem. Wszystko zaczęło się w momencie, w którym Brook razem z Pedro wkradli się do skarbca Big Meme. Udało im się dostać aż do czerwonego poneglifa, którego wcześniej praktycznie nikt nie widział. Brook zaczął spisywać znaki, tak by zrobić wierną kopię, jednak w pewnym momencie wchodzi mamuśka i zaczyna się walka. On z wielkimi jajami zamiast uciekać, to z nią walczy na tyle, na ile może, ale oczywiście ostatecznie przegrywa. I na ten moment nie wiedzieliśmy, co z kopiami, jednak po kilku dobrych odcinkach, gdy udaje mu się uciec i spotkać z przyjaciółmi, Pedro przekazuje, że no szkoda, nie udało się zrobić kopii i już raczej się nie uda.
A Brook jak gdyby nigdy nic otwiera czaszkę i wyjmuje wszystkie kopie Poneglypha. Myślałem, że mi łeb pęknie, jak to zobaczyłem. Johoho!
写し。
私もあの時は必死でペドロさんにおとりになってもらうしか方法がなかったんです。
待て、ブルク、この紙、まさか。
ポーネーグリフの写しです。
I przechodzimy już do ostatniego oficjalnego członka załogi, a wybór w jego przypadku był przynajmniej dla mnie tak samo prosty jak z Zoro. Ten jeden moment sprawił, że nabrałem do niego pełnego szacunku i zaakceptowałem jego postać, która we wcześniejszych wątkach mi średnio podchodziła. A chodzi oczywiście o scenę, gdzie najpierw ratuje Luffy'ego przed atakiem Katakuriego, a potem otwarcie deklaruje Big Meme, że chce opuścić jej załogę i dołączyć do słomianych kapeluszy. Mamuśka się zgadza, ale pod warunkiem, że Jimbe przystanie na warunki Stay Your Life. Wykorzystuje swoją zdolność, która zabiera siłę życiową każdemu, kto się jej boi. Jimbe wybiera życie i ze spokojem wpatruje się w mamuśkę. Jednak ku jej zdziwieniu nic się nie dzieje. Jimbe w ogóle się jej nie boi. Rybson następnie deklaruje, że to oczywiste, w końcu chce być częścią załogi przyszłego króla piratów, więc dlaczego ma się bać jakiegoś tam imperatora?
当然じゃ。未来の海賊王のクルーになろうちゅう男が四皇ごときに臆しておられるか。